Chorwacja licząca około cztery miliony mieszkańców w miesiąc znika z powierzchni ziemi. Eliminuje się wszystkich ludzi w miesiąc czasu. Wyobrażacie sobie taką sytuację? Bo ja nie. Okazuje się, że od osiemdziesiątego roku na świecie dokonuje się cztery miliony aborcji miesiąc w miesiąc. Szokujące, dramatyczne, niedopuszczalne, ale to jest fakt. Polska w dwudziestoleciu międzywojennym była stolicą aborcyjną Europy. Dokonano około sześciu milionów aborcji, a zawsze jest jeden do jeden. Pamiętamy w czasie drugiej wojny światowej sześć milionów ofiar. Zobaczcie, moi drodzy, tak wygląda dziecko w dwunastym tygodniu w łonie matki. Człowiek. Środowiska lewicowe będą ci mówić, wmawiać, manipulować tobą, że to płód, że to nie jest człowiek. Oni doskonale wiedzą, że to jest człowiek, ale tacy ludzie jak Soros czy inni miliarderzy, którzy finansują stowarzyszenia, fundacje promujące aborcję L G B T, oni właśnie będą opłacać te środowiska, żeby tak mówiły. Ale sam widzisz, jak wygląda człowiek w dwunastym tygodniu w łonie matki. Zobacz teraz ten materiał, który jest jeszcze bardziej chyba szokujący niż te dane. Dziecko, które się boi, które ucieka, bo wie, że za chwilę będzie zabite. Zobacz, jaka jest reakcja, kiedy ta pompa próżniowa wciąga to małe, niewinne, bezbronne dziecko. Szokujące. Moi drodzy, ja wiem jedno. Polska nie odbuduje się, nie będzie silna, nie będzie potężna, jeśli nie będzie chronić życia od poczęcia do naturalnej śmierci. Nic nam o mówieniu o gospodarce, energetyce, złożach, o naszych bogactwach, jeśli nie zaczniemy od tego. Jeżeli zaczniemy chronić życie od poczęcia do naturalnej śmierci, wtedy Polska stanie się silna i potężna. Jestem o tym przekonany.